Stowarzyszenie Integracyjne Klub Otwartych Serc w Wieruszowie. Autorka Renata Semczyszyn. Miej serce i patrzaj w serce.
Opowiadanie o Renatce zaczyna się słowami polskiego poety Adama Mickiewicza. Miej serce i patrzaj w serce. Cóż znaczą te słowa? Co to znaczy mieć serce? Jak to możliwe, aby w nie patrzeć? Dla Renaty i poznanych w jej życiu osób słowa te stały się bardzo ważne. Dlaczego? Posłuchajcie. Od najmłodszych lat Renata wyróżniała się wśród swoich rówieśników niskim wzrostem. Myślała, że zmieni się on z czasem, gdyż będzie rosła. Lecz lata mijały, a dziewczynka nadal pozostawała najmniejsza ze wszystkich koleżanek i kolegów. Tyle osób przechodziło obok niej, nie zauważając jej drobnego ciałka. Niektórzy, mijając ją, odwracali się za siebie, myśląc, że nie zauważy ich spojrzeń. Natomiast dzieci w szkole zazwyczaj reagowały na jej widok śmiechem. Dziewczynka rozmyślała i pytała ukochanych rodziców, dlaczego tak się dzieje. Chciała bawić się z innymi dziećmi w berka lub skakać w gumę. Lubiała uczyć się, była pogodnym, zawsze uśmiechniętym dzieckiem. Jednak im więcej razy dostrzegała, jak inne dzieci się z niej śmieją, tym bardziej myślała o sercu, które w takich chwilach biło w jej ciele nieco inaczej. Bicie serduszka zwalniało, tak działo się zawsze wtedy, gdy Renata zaczynała odczuwać smutek i żal z powodu braku akceptacji. Oczywiście miała też swoich przyjaciół, którzy bardzo ją wspierali i pomagali jej w trudnych chwilach. Lecz była to tylko garstka osób z klasy. Bywały takie dni, że dziewczynka zamiast wychodzić na przerwę z rówieśnikami, prosiła nauczycielkę, żeby pozwoliła jej zostać w klasie przy zamkniętych drzwiach, bo nie chciała słyszeć przykrych uwag. Ręce i nogi dziewczynki niewiele rosły. Zaniepokojeni rodzice zawieźli ją pewnego dnia do doktora. Od tego momentu zaczął się dla Renatki czas systematycznych wizyt u lekarzy. Było to dla niej trudne doświadczenie. Musiała nawet zostać przez dłuższy czas w szpitalu, żeby lekarze mogli dokładnie ją zbadać. Rodzice i kilkoro przyjaciół odwiedzało dziewczynkę każdego dnia. Mama przynosiła jej do szpitala kwiaty z ogrodu, a tata zawsze zabierał ze sobą niewielką książeczkę z ulubionymi opowieściami Renatki, aby jej czytać. Mimo okazywanej miłości i serdeczności ze strony najbliższych oraz przyjaciół, serduszko dziewczynki tęskniło za domem oraz niewielkim ogródkiem, w którym pomagała mamie pielęgnować kwiaty i bawiła się z rodzeństwem. W końcu Renia wróciła do swojego domu. Wiedziała już, że jest chora i że jej ręce i nogi nie będą nigdy takie jak u zdrowych dzieci. Koledzy w szkole przywitali ją bardzo serdecznie i przeprosili, że sprawili jej przykrość swoim zachowaniem. Renatka zaczęła wychodzić wraz z dziećmi na przerwy. Była zapraszana do wspólnych zabaw, w których uczestniczyli także jej wierni przyjaciele. Kilka lat później w życiu dziewczynki wydarzyło się coś bardzo ważnego. Kilka lat później w życiu dziewczynki wydarzyło się coś bardzo ważnego, dzięki czemu pożegnała na zawsze uczucie osamotnienia spowodowanego chorobą.
Rodzina Renaty przeprowadziła się do innego miasta. Dziewczynka zostawiła za sobą wszystko, co było jej do tej pory znane. Pożegnała się ze swoimi przyjaciółmi i rówieśnikami ze szkoły, obiecując, że będzie do nich pisała listy. Wkroczyła w nowy dla siebie świat. Rodzice zapisali ją do szkoły, do której uczęszczały dzieci również nie w pełni zdrowe. Niektóre z nich odznaczały się, tak jak ona, niskim wzrostem. Inne chorowały jeszcze poważniej. Renatka poczuła, że jest wśród swoich. Nikt z nikogo się nie wyśmiewał. Wszyscy byli wobec siebie tolerancyjni i uczynni. Często wychodzili na przyjemne spacery i wyjeżdżali na wycieczki poza miasto. Każdy z uczniów odkrywał swoje talenty, które rozwijał. Renatka zaczęła brać udział w szkolnych konkursach i przedstawieniach, podczas których pięknie śpiewała oraz recytowała wiersze. Mijały dni, tygodnie, miesiące, a w końcu lata. Po skończeniu szkoły Renata jako dorastająca już dziewczyna zaczęła szukać swojego nowego miejsca, w którym poczułaby się również akceptowana i potrzebna. Pewnego dnia dowiedziała się o istniejącej placówce, która została wybudowana niedawno i całkiem niedaleko jej miejsca zamieszkania. Był to nowy, choć skromny budynek o pięknych pastelowych kolorach, które ładnie połyskiwały w promieniach słońca. Był to warsztat terapii zajęciowej. Przez duże okna Renata dostrzegała śmiejących się ludzi, którzy wykonywali ciekawe prace. Po powrocie do domu opowiedziała mamie i tacie o wszystkim, co zobaczyła. Miło było jej obserwować to miejsce. Poprosiła zatem rodziców, by poszli tam razem z nią. Dziewczyna najpierw zaczęła uczestniczyć w warsztatach pracy. Odnalazła społeczność, którą zaakceptowała ze wzajemnością. Czuła się tam potrzebna. Wiele się nauczyła dzięki swoim koleżankom i kolegom, których poznała, a w szczególności dzięki ludziom, którzy tam pracowali. Szlifowała swoje zainteresowania i zdolności literackie oraz plastyczne, które w sobie odkryła. Podziwiała pracujące tam osoby za dobre serca, cierpliwość i zrozumienie dawane innym. Rozmyślając często w zaciszu domu o swoim radosnym życiu pomimo choroby, Renata marzyła i chciała, aby na świecie było jak najwięcej ludzi, którzy obdarzaliby człowieka radością swoich serc, którzy umieliby dostrzegać dobro w innych, mimo często ich odmiennego wyglądu. Miała nadzieję, że gdy nadejdzie jutro, świat i ludzie zmienią się na lepsze. Czuła bowiem, że to od ludzi zależy, czy będą mieć serce i czy zechcą patrzeć w serca innych ludzi.